Cześć, witajcie. Michał Bigoraj. Porozmawiajmy nie tylko o muzyce. Witam Was na kolejnym live'ie. Jak zwykle live'em zaczynamy nowy miesiąc. To już tradycja, że transmisje na żywo są zawsze pierwszymi transmisjami, które robię w danym miesiącu. Tak samo jest dzisiaj. Ale oczywiście tradycyjnie, zanim rozpocznę na dobre tego live'a, to bardzo proszę o komunikat, czy jestem dobrze widzialny i dobrze słyszalny. Jest informacja od muzycznych pocztówek Karoli. Rozumiem, że jestem widzialny i słyszalny. Dobrze myślę? Ponieważ póki co to, co napisałaś, odniosło się chyba tylko do tego, że jest połączenie ze mną, ale nadal nie wiem, czy mnie widać i słychać. Zakładam oczywiście, że tak, ale wolę się upewnić na sto procent, zatem poproszę kogoś o potwierdzenie. Okej, rozumiem, że jakość transmisji, jakość yy, dźwięku, Bombkowa Śnieżynka zresztą to potwierdziła, jest, dziękuję, jest dobra, zatem raz jeszcze witajcie. Dlaczego ten live dzisiaj jest wcześniej? No, z prostego powodu. Normalnie live odbywają się zawsze o dwudziestej, dzisiaj jednak o godzinie dwudziestej będę już na warszawskim Torwarze. Witaj Zofio, bardzo miło Cię widzieć i czytać. Będę na warszawskim Torwarze o dwudziestej, dlatego że dzisiaj będę uczestniczył w bardzo przeze mnie długo wyczekiwanym koncercie Pet Shop Boys, zespołu, który jest obok Abby chyba moim ulubionym nierockowym zespołem, którego jestem fanem właściwie odkąd pamiętam. Nigdy nie miałem okazji widzieć ich na żywo, nigdy nie byłem na ich koncercie, dlatego bardzo, ale to bardzo się cieszę, że na ten koncert pójdę. Wprawdzie nie mam jeszcze biletu, bo tym razem nie dostałem akredytacji, bo za późno się o nią zgłosiłem, po nią zgłosiłem. Zatem bilet sobie muszę kupić, ale z tego co widziałem, są już szczególnie dostępne, więc nie będzie z tym żadnego problemu. A na Pet Shop Boys pójść muszę, dlatego że to jest, tak jak powiedziałem, zespół poza Abbą mi najbliższy, jeżeli chodzi o formacje nierockowe. Co ciekawe, to on został wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa jako duet, który w historii muzyki brytyjskiej, jak wiemy, Wielka Brytania to jest kolebka muzyki rockowej światowej. Może nie kolebka, ale takie, taki kraj, takie, taki obszar, taki region, takie państwo, które tych przedstawicieli muzyki rozrywkowej ma na poziomie światowym najwięcej, oczywiście poza Stanami Zjednoczonymi, ale to właśnie Pet Shop Boys, czyli duet, który od początku tworzy wokalista Neil Tennant i klawiszowiec Chris Love, Został wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa jako najlepiej sprzedający się brytyjski duet w historii i chyba nie może dziwić, że właściwie ich każda płyta, a płyt studyjnych wydali bodajże piętnaście, znalazła się w pierwszej dziesiątce najlepszych brytyjskich mm, płyt, co samo w sobie jest ewenementem i świadczy o ich ogromnej popularności, ale nie tylko w Wielkiej Brytanii, bo na całym świecie są popularni. Powstali już w roku osiemdziesiątym pierwszym, pierwszą płytę wydali w osiemdziesiątym szóstym roku. Eee, Apogeum ich popularności to były zwłaszcza lata osiemdziesiąte, ale także pierwsze lat dziewięćdziesiątych. Eee, A tę popularność zawdzięczają z wielu różnym czynnikom. Eee, Przede wszystkim temu, że takie dyskotekowe rytmy potrafią podać w takiej fajnej, ciekawej, zaaranżowanej oprawie. Do tego dochodzą niebanalne teksty i taki dość uniwersalny i wyrazisty wizerunek. Zatem Pet Shop Boys to zespół, który zawsze chciałem zobaczyć na żywo i mam nadzieję, że zobaczę. Widzę, że już kilka osób jest na czacie, pozdrawiam. Zatem jakbyście mieli jakieś do mnie pytania, to oczywiście jestem do waszej dyspozycji, śmiało pytajcie. A ja jeszcze mm, pozostanę w tematyce koncertów, bowiem dzisiaj idę na Pet Shop Boys, a w niedzielę wybieram się na koncert Metalliki. Tutaj sytuacja jest podobna, także nie mam jeszcze biletu, ale być może dostanę akredytację prasową, o czym dowiem się pewnie w dniu koncertu lub dzień przed koncertem, ale jeżeli nie, to wiem, że bez problemu taki bilet kupię pod stadionem P G Narodowym, na którym koncert się odbędzie. A będzie to już drugi koncert, który w ten weekend odbędzie się na Narodowym, bowiem Metallica zagra tam dwa występy. Pierwszy w piątek piątego lipca, drugi w niedzielę siódmego lipca. A oba występy są związane z trasą M siedemdziesiąt dwa, promującej, promującą oczywiście ich ostatni album seventy-two Seasons. Co ciekawe, te koncerty będą różne, bowiem na obu koncertach będą różne zestawy utworów, różne setlisty i różne supporty. Zatem te koncerty będą nie tylko miały spektakularną, jak zawsze w przypadku Metalliki, taką oprawę logistyczną, scenograficzną, ale także będą zróżnicowane repertuarowo. Karolina pisze, koncert zespołu Metallica, tak, zapowiadam od dwóch lat, więc w końcu wypada pójść, racja, zapowiadam od dawna, raz nawet pomyliłem roczniki, mówiąc o tym koncercie we vlogu, w którym przedstawiałem najlepsze przeze mnie oczekiwane koncerty w roku poprzednim, a zapomniałem o tym, że ten koncert właśnie będzie się w roku obecnym. Taka zabawna wpadka. Teraz jestem już pewien, że tak, to w najbliższy weekend i w tę niedzielę Metallica zagra w Warszawie, zagra również w piątek. A również w piątek, tylko że trzy tygodnie później, dwudziestego szóstego lipca, wybieram się ponownie na P G Narodowy zobaczyć tym razem pierwszą edycję festiwalu Warsaw Rocks.
którego główną gwiazdą będzie legendarny niemiecki zespół Scorpions, ale wystąpią tam również takie zespoły jak słynna szwedzka grupa Europe, nasz kultowy Dżem oraz Omega Testamentum, czyli zespół, który jest taką kontynuacją legendarnej węgierskiej formacji Omegi. Zatem rzeczywiście ikony rocka polskiego światowego, wybrać się na te koncerty trzeba. Ale o tym koncercie, o tym festiwalu, podobnie jak i o innych festiwalach, a do jednego z nich zaraz jeszcze dojdę, mówiłem Wam ostatnio na moim vlogu, w którym zapowiadałem moim zdaniem najciekawsze letnie festiwale koncertowe, także te, które, na które ja się wybiorę, zatem polecam Wam tego vloga, polecam Wam, żebyście go obejrzeli, zobaczyli, być może komuś z Was ten vlog pomoże praktycznie, bo sprawi, że jakieś moje porady i rekomendacje sprawią, że na któryś z tych festiwali będziecie chcieli pójść. Ja z pewnością wybiorę się na festiwal, na którym również, o którym również na tym wspomnianym vlogu mówiłem wcześniej, czyli na Polandrock Festival, jego trzydziestą już edycję jubileuszową. Oczywiście ten festiwal znany jest bardziej pod swoją pierwotną nazwą Przystanek Woodstock, pod nazwą Polandrock Festival funkcjonuje on od roku dwa tysiące siedemnastego, ale to jest teraz bez znaczenia. Ważne jest to, że odbędzie się po raz trzydziesty, jubileuszowa edycja, na której zagra między innymi T-Love, Coma, The Bill, Guano Apes czy Flogging Molly, ale o tym festiwalu również mówiłem Wam więcej w, w tym vlogu, do którego już po raz kolejny wracam. Zobaczymy, co pisze Karolina, która też się wybiera na Warsaw Rock i tak, słusznie zauważa, że będzie to pierwszy koncert Dżemu bez Maćka Balcara, który zobaczy. Tak, tak, bo jak wiemy, Maciej Balcar ostatni koncert w roli wokalisty Dżemu zagrał szóstego kwietnia w katowickim Spodku i to był także jednocześnie pierwszy koncert, który w roli wokalisty Dżemu zagrał Sebastian Riedel. Ale okej, zostanę jeszcze przy tematyce koncertów, bo wrócę jeszcze wspomnieniami do innego koncertu, który obejrzałem osiemnastego czerwca w łódzkiej Atlas Arenie, a był to koncert Roda Stewarta, którego widziałem już trzeci czy czwarty raz. Jestem fanem tego artysty, fanem jego głosu. I był to prawdopodobnie jego ostatni w Polsce koncert, bowiem Rod gra teraz pożegnalną trasę. I był koncert to znakomity, ale nie tylko pod kątem umiejętności muzycznych, bo jak wiemy, Rod Stewart dysponuje fantastycznym wokalem, jednym z najbardziej charakterystycznych w historii muzyki rozrywkowej. I chociaż miał pewne wpadki, chociażby zapominał tekstu, ale Rod Stewart to jest taka stara, dobra szkoła Sposób prezentowania się na scenie, poruszania, taka kultura, klasa, elegancja, to już jest taki gatunek artysty, który niestety powoli zanika na scenie i będzie mi go bardzo brakować. Tym bardziej się cieszę, że z tego koncertu zrobię relację do kolejnego sierpniowego już teraz, bo lipcowy już jest, magazynu Teraz Rock. Dostałem taką propozycję i z niej skorzystam, bo naprawdę koncert Roda Stewarta był wzruszającym, pięknym wydarzeniem i cieszę się, że będę mógł uwiecznić w największym magazynie dotyczącym muzyki rockowej w naszym kraju. Bombkowa Śnieżynka pisze: no patrząc na twoją koszulkę, to pewnie miałeś niezły dylemat, bo Woodstock nakłada się z lotem fanów Queen. E, tak, e, chociaż nie wiem, czy to był dylemat. E, oczywiście rozważałem dwie opcje, ale e, termin Woodstocku był znany od dawien dawna. Termin zlotu fanów Queen jest znany od kilku tygodni e, i gdyby tradycyjnie był to ostatni weekend lipca, to pewnie bym się pojawił na zlocie, ale ponieważ, tak jak napisałaś słusznie, te terminy się nakładają na siebie, to wybieram Poland Rock Festival, chociaż ja wolę przystanek Woodstock. Napiszcie oczywiście w międzyczasie, na jakie koncerty wy się wybieracie, na jakie festiwale. Jestem bardzo ciekaw. A wracając jeszcze do Roda Stewarta, to tak jak powiedziałem, na jego koncercie byłem osiemnastego czerwca w Łodzi, a raptem y, kilkanaście godzin wcześniej wróciłem do Polski, do Warszawy z Hamburga. Jak wiecie, byłem bowiem w Hamburgu na pierwszym meczu Polaków podczas Euro. Spędziłem w sumie trzy dni w tym niemieckim portowym mieście. Zrobiłem z tego miasta reportaż, który również możecie na moim kanale zobaczyć. Jak było w Hamburgu, tak jest nazwany, na którym opowiadam nie tylko o euro trwającym, dzisiaj mamy dzień przerwy przed ćwierćfinałami, ale także o związkach, które ma Hamburg z Beatlesami, bo tych związków jest dużo, bowiem to właśnie Hamburg poza Liverpoolem był takim miastem, w którym Beatlesi e, zrobili chyba największe zamieszanie i do tej pory są wspominani, e, bo odcisnęli trwałe piętno na tym mieście, ale też to miasto miało ogromny wpływ na rozwój ich dalszej kariery. Polecam wam tego vloga. No ale tym samym przeszliśmy płynnie do tematyki euro. Tak jak powiedziałem, teraz euro ma przerwę, w piątek ćwierćfinały. Pewnie już wielu z Was wie o tym, że sport to poza muzyką moja druga pasja, więc dość często w moich dziennikarskich materiałach również te treści sportowe się znajdują, przemycam je. Mówię także o euro, chociażby na moim profilu prywatnym na Facebooku. Po każdej fazie turnieju robię kroniki euro, w których opisuję wydarzenia i analizuję z mojego punktu widzenia. Na razie Najważniejsze rzeczy idą zgodnie z moim jakby planem, bowiem ja typowałem, że mistrzem Europy będą Niemcy, którzy mają na to ciągle szansę. Królem strzelców będzie Harry Kane, który również ma na to szansę, bo strzelił dwie bramki. Wprawdzie strzelcy najlepsi mają po cztery, chociażby Cody Gakpo, który wczoraj jako pierwszy zawodnik na turnieju, ale już nie jedyny, zdobył dwie bramki w jednym meczu. Więc być może te moje typy się sprawdzą. Oczywiście już jest bez Polaków. No i oczywiście mi jest bardzo przykro, że odpadli Włosi, czyli druga reprezentacja obok Polski, której zawsze kibicuję. Jestem wielkim fanem włoskiej piłki, zwłaszcza klubu A C Milan, ale także włoskiej reprezentacji i bardzo mi przykro, że Włosi po fatalnym, bardzo słabym, wręcz kompromitującym meczu, bardzo źle zagranym taktycznie, sportowo, strategicznie, odpadli ze Szwajcarią. Szwajcaria zagra ćwierćfinale z Anglią, który sądzę, że przegra. Wspomniana Holandia, z którą Polska przegrała, na którym to meczu byłem ja, zagra z Rumunią, przepraszam, z Turcją, z Rumunią wygrała. I sądzę, że z Turcją także wygra, spotka się zatem w półfinale z Anglią, a w pozostałych parach zmierzą się Francja z Portugalią i y, oczywiście Niemcy z Hiszpanią i będą to, myślę, że najfajniejsze jak dotąd mecze na tym Euro. Krystian pisze, że jemu się Woodstock nakłada z innymi jego wyjazdami. Tak, a to właśnie z Michałem był na moim pierwszym Woodstocku, to prawda. Krystian, w ogóle ja myślę o tym, że być może w lipcu jeszcze, właśnie ostatni vlog w lipcu, poświęcę Woodstockowi, przystankowi Woodstock, Poland Rockowi, trzydziesta edycja to jest dobry pretekst do tego, aby poświęcić mu materiał i nagrać vloga. Karola pisze, Karola żałuje Krystiana, że nie będzie, chociaż Krystian jeszcze nie napisał jednoznacznie, że nie będzie i mam nadzieję, że się jednak pojawi, bo byłoby fajnie, tym bardziej, że będzie tam Krystian, chociażby również Kuba, który był z nami, jak wiesz. Um, Okej. Winny Wam jeszcze jestem powiedzieć parę słów na temat mojej książki, nad którą, jak wiecie, pracuję. Książka już naprawdę jest na ostatniej prostej, na finiszu. Rozpoczął się już skład książki. W większości ten skład już jest zrobiony. Trwają jeszcze ostatnie poprawki, korekty, szlify, jeszcze przed nami, przede mną i wydawnictwem, druga redakcja i korekta. Ale jeżeli wszystko pójdzie dobrze, no to książka będzie gotowa w wakacje i wydaje mi się, że premierę przesuniemy w tym wypadku na wrzesień, bo wrzesień jest lepszym momentem, lepszym miesiącem na premierę niż okres wakacyjny, a ja będę mógł na spokojnie jeszcze pewne rzeczy razem z wydawnictwem oczywiście, które tą książkę wydaje, dopieścić. Zatem książka o roboczym tytule Porozmawiajmy o muzyce, zawierająca moje wywiady, które zrobiłem w ciągu kilkunastu lat dla różnych mediów, ukaże się na rynku we wrześniu. Trzymajcie rękę na pulsie, bo mam nadzieję, że wielu z Was tę książkę nabędzie, do czego Was zachęcam. Zachęcam Was także do tego, żebyście nabyli najnowszą płytę Kazika z kwartetem Proforma. Płyta Po moim trupie. Znam już datę jej premiery. Będzie ona dwudziestego siódmego września. Znam już nawet pierwsze utwory z tej płyty. To jest też przeze mnie długo oczekiwana płyta, ale o bieżących wydarzeniach płytowych, o zapowiedziach, o premierach płyt mówię i piszę, przepraszam, bardziej to piszę na moim profilu Michał Bigoraj. Popiszmy i porozmawiajmy na, o muzyce oczywiście, ale na Facebooku jest ów profil, to chciałem powiedzieć. Michał Bigoraj, popiszmy i porozmawiajmy o muzyce, mój dziennikarski profil na Facebooku, do którego śledzenia Was oczywiście zachęcam. Podobnie jak i zachęcam Was oczywiście do śledzenia moich innych social mediów, czyli kanału, na którym teraz jesteście, a także mego profilu na Instagramie, do którego link podaję w opisie tego filmu. Oczywiście cały czas możecie również pomóc mnie poprzez serwis Patronite. Taka możliwość istnieje cały czas, również link do, do niej macie w opisie tego materiału, a dzięki temu wsparciu ja cały czas mogę te wszystkie moje platformy internetowe rozwijać i ulepszać. Aha, Krystian jednak doprecyzował jednoznacznie, że go nie będzie. No, szkoda, szkoda, ale co zrobić? No, w okresie wakacyjnym jest dużo różnych możliwości i wiadomo, że nie sposób skorzystać ze wszystkich. Dodam oczywiście jeszcze, że być może wiecie, niektórzy pewnie tak, niektórzy pewnie nie, że od kwietnia prowadzę własną działalność gospodarczą. Michał Bigoraj, usługi marketingowe i dziennikarskie, nie tylko muzyczne, również link do mojej strony, do mojej oferty, usług, które świadczę, znajdziecie w opisie tego filmu i gdybyście oczywiście w jakikolwiek sposób chcieli wejść we współpracę ze mną lub ją komuś polecić, to także jestem do Waszej dyspozycji i będzie mi bardzo miło. Podobnie jak i bardzo miło było mi dzisiaj spotkać się z Wami. Będę już kończył, bo muszę zbierać się na koncert. Cieszę się, że byliście. Cieszę się, cieszę się, że uczestniczyliście, przepraszam, w tym live'ie. Dziękuję za pytania, za obecność, aktywność. Nie tylko tym, którzy byli aktywnie, aktywnie, <laughs> aktywni, przepraszam, <laughs> czynnie, ale także tym, którzy byli aktywni biernie, bo i tacy są, jak wiem. Ja muszę jeszcze parę rzeczy zrobić i zbieram się na koncert. Zachęcam Was do śledzenia tego kanału, subskrypcji, komentarzy, udostępniania, także do obejrzenia vlogów, o których Wam mówiłem dzisiaj i oczywiście do wszystkich innych. Bądźcie ze mną, bądźcie z muzyką, cieszcie się wakacjami, yy, uczestniczcie w koncertach, festiwalach, Śnieżynka pisze, udanego koncertu, czekam na wrażenia P O M. Na pewno jakieś będą i tutaj też zaproponuję Teraz Rockowi możliwość napisania relacji z koncertu, chociaż Pet Shop Boys zespołem rockowym nie jest, ale jakieś rockowe elementy ma i Teraz Rock myślę, że o tym wie. Dobrze, i tym optymistycznym akcentem bardzo Wam dziękuję za dzisiaj i jesteśmy w kontakcie, a ja cieszę się, że zaraz zobaczę po raz pierwszy na żywo Pet Shop Boys, czyli zespół, który był w moim życiu zawsze bardzo ważnym zespołem, zwłaszcza w moim dzieciństwie i w okresie mojej młodości. Zatem zdrowie Brytyjczyków, zdrowie wasze. Dziękuję za obecność. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.